Siema, z tej strony Dawid Choróży i dzisiaj bym chciała wam przedstawić no, nowe odcinki hodowlane. Dzisiaj jest ze mną.
Dika!
No. Yy, jak na razie będą nowe odcinki z jaszczurkami, już skończyłem. Wypuściłem je, wszystkie się dobrze trzymały, żadna nie zdechła.
Mamy nadzieję, że się nie za bardzo przyzwyczaiła i nie zdechnie.
No yy, i chciałbym wam przedstawić te nowe odcinki z już z
Bojowniczkami.
bojownikami, nie bojowniczkami. Bojownik, bojownikami.
Bojownikami.
Yy, niedawno sobie kupiłem, a jeśli o informację chodzi, można dać yy, podłóż yy, kamienny, albo tak, tak jak właśnie tutaj widzicie, albo kamienny, albo piaskowy. Yy, można dać rośliny.
Można dawać roślinki różnego rodzaju.
Yy, I ogólnie można je trzymać yy, do dwóch samic z jednym samcem. I jak
dwadzieścia pięć stopni do dwudziestu ośmiu.
no, y, można tak samo, a żeby rozróżniać, który to samiec, to samica, samce mają bardziej ubarwione ogony, po prostu są bardziej ubarwione.
I mają rozczepiżone y, ogólnie też ogony.
Są, są po prostu bardziej, mają lepszą barwę od samic, a samice po prostu mają gorszą kolorystykę, mają po prostu gorsze ubarwienie tak samo. Ym, żeby hodować takie rybki, można je trzymać w, w czym się chce, temperatura tak jak była dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem.
O ile y, nie urosną za dużo, można je trzymać nawet w kubku.
No, tak, jak tu po prostu widzicie, y, tutaj jest y, samiec wpółdorosły, niebie-, czarno, niebiesko, czerwony, coś takiego. I tak samo pokarm po siedem złotych ten, już wam przedstawiam. Tetra Beta Granules, po siedem złotych pokarm po prostu. Ja wam przedstawię zaraz jaki po prostu. Na razie dam wam obiektyw na y, akwarium. Tak samo, nie są to za, za duże. Pokarm może być zimny, znaczy y, może być żywy, zamrożony i suchy.
Suchy.
Czyli takie jak tu oczywiście macie. Y, tak są po prostu takie dużo, nawet tych dużo tabletek jest. Ja jakieś...
Y, to są takie kuleczki po prostu.
Y, to są chyba chlebowe, tak? Nie wiem, coś po prostu takiego.
Y, mm.
Y,
Ja tu przeczytam opis, powiem wam za chwilę, z czego to jest. Ty ich zagaduj.
no nie, nie, bez. Yy, oczywiście ryby rosną do, minimalnie do ośmiu, ośmiu, sześciu centymetrów. Znaczy małe to są od czterech centymetrów, duże są to już takie osiem centymetrów.
Nie.
Betta Granules polecane przez Wiktorię i Dawida do karmienia rybek.
Już. Dobra. Yy, I ogólnie, yy, nie mo- jakby wiecie, to już jest normalne chyba. Nie wolno trzymać samca ze samcem, bo one się po prostu gryzą. Minimalnie, że samica ze samym samcem, jak sam samiec se wybierze samicę, yy, to już Wika wam powie dalej.
E, wtedy, no, Dawid miał to do- powiedzieć do końca, bo chciałam wam jedną rzecz powiedzieć, ale <laughs> mam taką krótką pamięć.
Da, po prostu mów. No.
Zapomniałam, co chciałam <laughs> powiedzieć.
Boże, to ja kończę dalej. Jak samiec sobie wybierze samicę, oddzielamy drugą samicę do innego akwarium, a po prostu dzielicie akwarium na pół. Jak one się już rozmnożą, zostawcie na razie samca samego. Wtedy po prostu z samicą w jednym akwarium. Wtedy po prostu...
Już wiem.
Czekaj, za, zaraz. Po prostu yy, zostawiamy samicę ze samcem, drugą samicę oddzielamy. I wtedy po prostu jak już będą dalej po prostu, już jak będą małe rybki, to już samiec do, in, do innego i dwie samice mogą zostać. A i samice mogą razem żyć. I teraz Wika chce coś powiedzieć.
E, wcześniej zapomniałam, ale jeśli ktoś hoduje ryby, to powinien wiedzieć, że nie może trzymać akwarium na słońcu.
Wtedy mi, y,
Woda kiśnie. No, jeżeli ma pokrywkę, nie tak jak u nas, my nie, akurat nie mamy, to klasyczne, klasyczne akwarium, ale jeżeli ktoś nie ma pokrywki, to lepiej, żeby schował w cieniu.
kupiliśmy takie pięć i pół litrowe
My akurat zasłoniliśmy okna, żeby wam to wszystko ładnie pokazać. To jest, ym, to jest ym, dziubasek, y, to jest ten chłopak, ten, ten, to, o.
dziubę, dziubasek. Dobra, oni po prostu już wiedzą, tam imiona już nie będziemy mówić.
Jest też Karina, którą nazwałam, i Magdalena, którą nazwała moja siostra.
Dobra, i już koniec w sumie.
I to są samiczki.
I teraz pokażemy, jakie wszystkie mają barwy.